Jedno z moich postanowień noworocznych na 2024 rok będzie niemożliwe do spełnienia. Dzisiaj jest środa, 20 grudnia 2023 roku. Jedno z moich postanowień noworocznych na 2024 rok będzie niemożliwe do spełnienia. W niniejszym wpisie podzielę się kilkoma ze swoich przemyśleń i spostrzeżeń związanych z tym niewykonalnym postanowieniem noworocznym. Dziś mamy taki grudniowy dzień, w którym dwójka jest pierwszą cyfrą dwucyfrowego dnia miesiąca. Uważam zbliżający się koniec bieżącego roku za wspaniały czas na podsumowania całego 2023 roku i formułowanie postanowień noworocznych na 2024 rok. Myślę, że nowy rok to nowy początek i etap życia, więc czemu nie zmienić się na lepsze? Formułowanie postanowień noworocznych wydaje się świetnym środkiem do spowodowania zmian życiowych dla pozytywnie nastawionych osób. Chciałbym, aby jednym z moich postanowień noworocznych na 2024 rok było przekształcenie się w osobę posługującą się wyłącznie językiem polskim. Niestety biorąc pod uwagę moje chińskie otoczenie i pochodzenie, z pewnością będzie to niemożliwe do spełnienia. Od dłuższego czasu myślałem o tym, żeby zostać osobą mówiącą tylko po polsku, ale ze względu na swoje obecne okoliczności, umiejętności i warunki nie jestem w stanie zrealizować tego pomysłu. Aby go zrealizować, musiałbym przestać się posługiwać wszystkimi innymi językami znajdującymi się w moim repertuarze językowym oprócz polskiego. Oczywiście, że będzie to nie lada wyzwanie. Ponadto musiałbym powstrzymywać się przed poznawaniem nowych ludzi w moim otoczeniu i przestać się kontaktować lub rozmawiać ze swoimi krewnymi i z większością swoich przyjaciół oraz znajomych. Co oznacza, że musiałbym się odizolować od swojego otoczenia, bo mieszkam poza granicami Polski. Choć to postanowienie noworoczne może brzmi niedorzecznie, myślę, że to doskonale wskazuje, że jestem prawdziwym miłośnikiem wspaniałej polszczyzny, więc jestem niezwykle zdeterminowany do kontynuowania tworzenia swojej wyjątkowej odmiany polszczyzny w 2024 roku.